Witajcie, przyjaciele. Troszeczkę wam opowiem o sobie, ale nie tylko. Nazywam się Michał Korgol, mam 43 lata. Z wykształcenia jestem prawnikiem. Przez wiele lat realizowałem się z sukcesem w tym zawodzie. W swoim życiu poznałem bardzo różnych ludzi. Znam ludzi, którzy mają bardzo dużo pieniędzy i znam też ludzi, którzy tych pieniędzy nie mają wcale. Powiem wam, co tych wszystkich ludzi łączy. Każdy człowiek, tak jak i ja kiedyś, chce być szczęśliwy, chce czuć się bezpieczny i chce być zaakceptowany. Człowiek świadomie czy podświadomie robi masę różnych rzeczy w swoim życiu,
Co to za wiec dzisiaj?
Wiec.
aby
Proszę?
Wiec?
osiągnąć te trzy rzeczy.
Co to za występ?
Znam ludzi, którzy
To?
Tak.
To jest Michał Korgol.
są na okładkach gazet
Proszę, Michał Korbol?
Michał Korgol. Korgol?
jako multimilionerzy, ale
On tu opowiada.
A to chłopak czy dziewczyna teraz mówi?
kilka razy w tygodniu chodzą na psychoterapię.
Nie, no tutaj ten człowiek w pomarańczowej koszulce.
Aha, to on mówi?
Znam ludzi, którzy mają bardzo dużo pieniędzy, ale lęk jest tak silny w ich życiu, a jednocześnie uzależnienie od adrenaliny, że wymyślają to coraz to nowe hobby, aby jakkolwiek to zepchnąć.
Tak, on ma mikrofon tutaj.
Różnie ludzie podchodzą do tego tematu i różnie sobie z nim radzą. Jedni nie potrafią przeżyć jednej doby bez używki. Jeśli nie zepchnie problemów, nie zepchnie teraźniejszości, ćpając, nie jest w stanie funkcjonować. Znam człowieka, który ma bardzo dużo pieniędzy, ale jeśli nie wypije wieczorem butelki whisky, nie jest w stanie zasnąć i nic nie jest w stanie mu pomóc. Nie ma znaczenia, co na zewnątrz osiągnął człowiek. Nie ma żadnego znaczenia. I mówię wam to, powiem jeszcze raz. Ja od małego byłem człowiekiem, który wzrastał w tym samym systemie tego świata. Kończyłem szkoły z wyróżnieniem, z najwyższymi średnimi. Skończyłem studia prawnicze na Wydziale Prawa w Warszawie z wyróżnieniem i zacząłem budować karierę. Też chciałem być szczęśliwy. Myślałem, że pieniądze mi to umożliwią. Chciałem być bezpieczny i zaakceptowany. Doszedłem do tego miejsca, że byłem współwłaścicielem 200-osobowej kancelarii prawniczej. Ludzie klepali mnie po plecach, mówili: Michał, jesteś człowiekiem sukcesu, wow, to o to w życiu chodzi. A ja byłem mistrzem świata w zakładaniu masek. I wiecie, o czym mówię, bo większość z was, choć może macie różne historie, żyje podobnie. Udajecie przed kolegami, Twardzieli, udajecie przed dziewczynami, żonami. Ja też udawałem. Tu jest moja żona. Każdego dnia udawałem kogoś, to myślałem, że powinienem kreować swój wizerunek. Udawałem też przed moimi wspólnikami, udawałem przed klientami, udawałem przed kolegami. Cały czas udawałem twardziela, bo zawsze słyszałem, że przetrwają tylko najsilniejsi i jeśli okażę jakąkolwiek słabość w swoim życiu, to system tego świata mnie wypluje. A ja przecież chciałem być szczęśliwy. I tak sobie żyłem, ale było mi z tym ciężko, bo wracałem do mojego pięknego domu, którym ludzie się zachwycali, jaką piękną posiadłość zbudowałeś. A ja nalewałem sobie butelkę, nalewałem sobie kieliszek wina lub szklaneczkę whisky i zastanawiałem się, czy to o to w tym życiu chodzi. Za parę lat zbuduję jeszcze większy dom. Dorzucę do tego dom w Hiszpanii, tak? Nie będę jeździł 4 razy w roku na zagraniczne wakacje, będę jeździł 10 razy w wakacje i jak będę miał zły humor, to pójdę sobie wydać kasę i coś kupić. Ale wiedziałem, że to nie działa. Dotknąłem tego. Miałem po ludzku wszystko, co ma do zaoferowania ten świat. Pozycję, szacunek, występowałem na konferencjach z ministrem sprawiedliwości, prężyłem się, ale jednak była wewnątrz mnie wewnętrzna pustka, którą mogłem próbować spychać. Mogłem próbować nie nazywać tego po imieniu, ale ona była i to było niepodważalne. I pamiętam któregoś dnia, w takim momencie najmniej spodziewanym chyba dla mnie, kiedy właśnie zrozumiałem wszelkie prawidła funkcjonowania tego świata, prawidła ekonomiczne, prawidła gospodarcze, historyczne, wpływ socjologii, społeczności w ogóle na to wszystko, nagle spotykam ludzi w moim zawodowym życiu, którzy mówią mi: Michał, tak naprawdę nie ma znaczenia, co do tej pory zbudowałeś, co tam masz i tak dalej, czym tam się chlubisz. Znaczenie ma tylko to, że Jezus 2000 lat temu umarł za ciebie. Popatrzyłem na nich jak na wariatów. Dobre, mówię, okej. Mówię, jeśli ktoś potrzebuje Boga, to na pewno nie ja. Potrzebują go degeneraci, ludzie, którzy nawywijali w życiu, ale ja żyłem w takim przekonaniu, jak zawsze mnie budowano, że bilans moich uczynków będzie dodatni, 90% na plusie. Bóg, jeśli w ogóle istnieje, to jest to dziadek z długą, siwą brodą, posadzi mnie kiedyś na kolanie i powie: Michałku, bilans dodatni, okej, lecisz do nieba. To był temat, którego nie ruszałem w swoim życiu. Zresztą zobaczcie, Kiedy mowa o Jezusie, mowa o Bogu, jakie reakcje? Zdziwienie, szyderstwa, jak to? W XXI wieku? Przecież teraz możemy porozmawiać o transferze Lewandowskiego do Barcelony, o wszystkim, wszystko jest ważne. Historia gwiazdeczek, ploteczek, wszystko to jest ważne. Ale Jezus, no nie, ty jesteś wariatem. Siedzę czasami z ludźmi przy stołach, słucham oni o czym rozmawiają. Zaczyna się od Putina, Bidena, generalnie. Za chwilę się kłócą politycznie, kończy się na piłce nożnej. Nikt z nich tak naprawdę nie potrafi powiedzieć słowa na temat siebie, ale kiedy ja zaczynam mówić o Jezusie, o świadectwie działania Jezusa w moim życiu, oni mówią, ty jesteś wariatem. Ja jestem wariatem? Mówię, opowiadam ci, że spotkanie z Jezusem podniosło każdy element mojego życia, a ty opowiadasz mi, za ile milionów Lewandowski przeszedł do Barcelony, jaki to ma związek z twoim życiem, człowieku? Jaki to ma związek z tym, że każdego dnia się boisz? Jaki to ma związek z tym, że tak naprawdę każdego dnia musisz się napić? Jaki to ma związek? Bóg to nie jest religijna postać, która jest tam po coś sobie. Jeśli Bóg nie byłby praktyczny i dotykalny, to w życiu nie ukierunkowałbym się w jego stronę. Ale prawda jest taka też, że nie wiedziałem tak naprawdę, co to oznacza, bo te dwie osoby powiedziały mi, że tak naprawdę liczy się tylko to, co Jezus dla mnie zrobił, ale ja mówię, to jest jakieś dziwne, jakieś dziwne. Ale pamiętam, przyszła taka sytuacja, kiedy w życiu zawodowym to była obiektywnie trudna sytuacja, myśląc po ludzku. Każdy normalny, w cudzysłowie, człowiek w takiej sytuacji zaczyna się bać. A oni we dwóch się nie bali. Wszyscy się bali, tylko oni się nie bali. Ja mówię, no nie, coś tu jest nie tak. Właśnie świat, który sobie wybudowałem przez lata, który stał na tym fundamencie, który właśnie wam opowiadałem, tej wiedzy intelektualno-ekonomiczno-gospodarczo-społecznej, on nagle zaczynał pękać. Bo tylko dwóch ludzi, którzy mówili, że spotkali osobiście Jezusa, oni się nie obawiali. I pamiętam, to był moment przełomowy w moim życiu. Wtedy po raz pierwszy stanąłem, było mi trochę dziwnie z tym, jeśli chodzi o odczucia, ale stanąłem i mówię: Jezus, jeśli Ty jesteś realny, jeśli Ty nie jesteś tam wisiorkiem, obrazkiem i takimi tam innymi rzeczami, jeśli Ty jesteś realny, to ja chcę Ciebie poznać osobiście. Chcę Cię poznać osobiście tak, jak te dwie osoby, które opowiadały mi, że Ciebie znają. Słuchajcie, przyjaciele, od tej pory w moim życiu zaczęło się dziać masę ponadnaturalnych rzeczy. Cały czas wcześniej uważałem siebie tak, jak postrzegali mnie ludzie, że jestem dobry, że jestem porządny. Ale ilekroć zacząłem wołać do Jezusa, którego nie znałem i nawet nie wiedziałem do końca, czy On istnieje, Przychodziło we mnie przekonanie, że jestem brudny. Przychodziło wewnątrz mnie przekonanie, że jestem na pustej autostradzie do piekła, dlatego że żyję bez Niego. Ale ja mówię, o co chodzi? O co chodzi? Jak to żyję bez Niego? O co? Przecież żyję tak jak wszyscy ludzie. Żyję tak jak wszyscy mi mówili. Kiedyś uczyłem się świetnie, tak teraz pracuję, jestem zaangażowany, pracuję po 12 godzin, bo taki był okres, później już mniej, tak? I odcinam kupony, przecież sam na to wszystko zapracowałem. To te ręce zawdzięczają to i to był największy mój problem. I to jest największy grzech ludzkości, za który ludzie idą do piekła. Nie dlatego, że tam ktoś kogoś tam zabił. Za niezależność od Boga. Że to ego człowieka siedzi na tronie. Ja, mi, moje, dla mnie, przeze mnie. To jest najważniejsze. I to jest w życiu każdego człowieka. Ludzie czasami potrafią nawet przybrać pozycję niby ofiary, ale tak naprawdę cały czas szukają korzyści dla siebie. I pamiętam, przechodząc już do puenty, któregoś dnia wszedłem do łazienki mojego pięknego domu, zamknąłem się, usiadłem na sedesie, było to niespełna 10 lat temu, i zacząłem płakać. I zacząłem wołać: Jezus, ja wierzę, że to Ty. To Ty jesteś Bogiem. To Ty umarłeś za moje grzechy i wziąłeś winę i karę za to, że żyłem bez Ciebie, za moje bezbożne życie. Wierzę, że zmartwychwstałeś. Powiedziałem, przyjdź i mnie uratuj, bo nie chcę udawać. Nie chcę dłużej udawać. Przyjaciele, ja nigdy wcześniej nie miałem w ręku Biblii. Uważałem, że jest to książka dla słabych ludzi, którym w życiu nie wyszło. Ale ja byłem świetnym mózgiem i intelektualistą, więc tak nisko nie upadłem. Takie miałem przekonanie, aby brać do ręki Biblię. Niech to zostanie dla moherowych beretów albo innych jakichś tam nieudaczników. Ja byłem z innej kategorii, ale tego dnia złamałem się tam. Złamałem się. Oddałem Mu swoje życie. Siedziałem na sedesie i płakałem, wołając do Niego, a Jemu to nie przeszkadzało. Wiecie dlaczego? Bo Jezus jest niereligijny. Od zawsze faszerują nas informacjami, że trzeba przyjść w jakiejś pozycji, trzeba coś tam powiedzieć, bo mu się to nie spodoba. Ludzie, On stworzył niebo i ziemię. On to wszystko wymyślił. On to wszystko zaprojektował. On. I myślicie, że co? Że Jemu zależy, żeby mu wiersze recytować? On powiedział, kiedy Jezus, kiedy chodził w ciele po ziemi, jeszcze powiedział: daremnie ludzie czczą mnie swoimi wargami, bo serducho ich jest daleko ode mnie. Przez 33 lata mojego życia moje serce było daleko od Jezusa. Jakby ktoś mnie zapytał, czy kim jest dla ciebie Jezus, coś bym tam powiedział. Jakąś regułkę bym rzucił, bo to jest taka poprawność polityczna. W niektórych gronach mówi się, nie wiesz, ja nie wierzę, żeby być kozakiem, a w niektórych tak, tak, wiesz, ja wierzę, generalnie spoko. Tylko jak pytam dzisiaj ludzi, Okej, dobrze, mówisz, jesteś wierzący, to powiedz mi, kim dla ciebie jest Chrystus? Dla ciebie, osobiście. Kim On jest? Jaki związek z twoim życiem ma przyjście Jezusa na ziemię? To wiecie, co słyszę? No właśnie. Właśnie o to chodzi. To nie wiedza o tym, że żył taki człowiek jak Jezus zbawia człowieka. To nie to. To wiara, czyli pewność w to, że On przelał na krzyżu krew zamiast ciebie. Przyjaciele, Bóg od początku jest stały i niezmienny. On powiedział kiedyś, karą za grzech jest śmierć, więc ktoś musiał umrzeć. I teraz, jeśli człowiek nie przyjmuje przez wiarę, bo tylko przez wiarę może przyjąć zastępczej ofiary Jezusa, to musi umrzeć. To jest logiczne, bo Bóg jest bardzo logiczny. Zrozumcie to. Powiem wam, jak było ze stworzeniem pierwszego człowieka. On miał na imię Isz. W Polsce mówi się Adam. Bóg stwarza pierwszego człowieka i mówi mu, będziesz panował na ziemi. Przekazuję ci ziemię. Niebiosa są niebiosami Pana, a ziemię dałem synom ludzkim. To od początku człowiek miał zarządzać na ziemi. Miał mieć relację z Bogiem i zarządzać na ziemi. No i co robi ten geniusz, pierwszy człowiek? On wpada na pomysł, że jednak lepiej będzie, jak on posłucha diabła. I co? I wskutek tego buntu wobec prawdy, władza, którą Bóg przekazał człowiekowi, zostaje przekazana przez człowieka diabłu. Od tej pory to diabeł panuje na ziemi. I teraz Bóg widzi z góry, patrzy na ludzki gatunek, który upada. Upada. Słowo mówi, że nie ma ani jednego sprawiedliwego. Wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Czyli nie ma takiego człowieka, który bez Jezusa zostałby usprawiedliwiony w oczach Boga. I teraz największy akt miłości w historii ludzkości, w historii tego świata. Bóg, ponieważ jest niezmienny i nie mógł strącić tak diabła, bo to człowiekowi dał mandat do panowania na ziemi, postanawia zejść na ziemię jako człowiek. Rodzi się normalny człowiek, Jeszua, czyli Jezus. Jest powiedziane, że wyrzekł się bóstwa na ten czas. Rodzi się, chodzi normalnie do szkoły, później pracuje ze swoim ojcem, który był cieślą, ale przez ten cały czas szuka Boga. Studiuje pisma, studiuje żydowską Torę i dowiaduje się przez wiarę, że one składają świadectwo o nim, że to on jest Chrystusem, że to on ma zbawić świat. On jako pierwszy człowiek musiał w to uwierzyć. Nie miał żadnych dowodów. Religijni ludzie, kapłani, którzy chodzili w pięknych szatach, mówili, że jest zwodzicielem i chcieli go zabić. Ludzie chcieli od niego tylko chleba, uzdrowienia, ale finalnie i tak gorszyli się nim, ale on sobie nic z tego nie robił. Odwracał się i pytał, Kto się jeszcze mną zgorszy? Błogosławiony, czyli uszczęśliwiony ten, który jednak się mną nie zgorszy. Jezus przeżył jako człowiek całe życie bez grzechu i podjął decyzję, że idzie na krzyż, aby wziąć winę i karę za moje i twoje bezbożne życie. I to jest jedyna opcja zbawienia. Ludzie dzisiaj mówią tak, okej, tam Jezus coś tam, coś tam, ale jak jest trwoga, to wołają: Boże, Boże, jeśli jesteś. Jezus Chrystus to ostatnia odpowiedź Boga dla człowieka. Dlaczego? Bo On powiedział, wszystko, co jest potrzebne do życia i do pobożności, zostało dane w Jezusie Chrystusie. Nie da się odrzucić Jezusa i ktoś tam mówi, a ja mam kontakt z Bogiem. Masz kontakt ze swoją głową, ze swoimi emocjami, a być może ze swoimi demonami też. Przyjaciele, Ewangelia od 2000 lat jest taka sama. Taka sama. Jezus pokonał śmierć. Każdy, kto uwierzy, nie umrze, ale żyć będzie na wieki. Powiedziałem wam, niespełna 10 lat temu narodziłem się na nowo z Bożego Ducha. Uwierzyłem i zawołałem do Niego. I w tej łazience spotkałem się z Nim. To jest trudne do wytłumaczenia, nawet nie chcę wam tego tłumaczyć, bo ludzie mnie pytają, a jaką miał szatę? Duch nie ma szat. Spadły ze mnie tony ciężarów. Wszystko zaczęło być inne. Moja żona najpierw się obawiała, pomyślała, że zwariował, zeschizował, rzuci pracę, rzuci dom, będziemy w ruinie, a mieliśmy wszystko. Przypomnę wam jeszcze raz. Ale po 3 miesiącach przyszła do mnie i powiedziała, patrząc na zmianę w twoim życiu, wierzę, że jest Jezus. Wierzę, że On żyje, bo jesteś zupełnie innym mężem i jesteś zupełnie innym ojcem dla naszych dzieci. Spotkanie z Jezusem, nowe narodzenie zmienia życie. Ale zadaj sobie to pytanie, czy Go znasz? Czy znasz Go tylko ze słyszenia, że ktoś ci coś mówił? Kim On jest dla ciebie? Pamiętaj, decyzja o oddaniu Mu swojego życia, czyli tak naprawdę to kiedy ty zaczynasz wierzyć, że to On jest Bogiem i wszedł na ziemię w ciele, jako człowiek poszedł na krzyż i umarł za twoje grzechy, a następnie zmartwychwstał, i jeśli zdecydujesz Mu oddać swoje życie, czyli tak naprawdę zdetronizować swoje ego, żeby to On panował w twoim życiu, będziesz zbawiony. Już dzisiaj uzyskasz pewność zbawienia. Ludzi w kościołach utrzymuje się strachem. Musisz to, czy musisz tamto. Jak nie będziesz dobry, to cię Bóg będzie smagał. Takie rzeczy się mówi po co? Żeby ludzie się bali. Ale to jest sprzeczne z Ewangelią. Do zbawienia wystarczy wiara, czyli decyzja P o pewności.
Pewności, że Jezus umarł za twoje grzechy i że zmartwychwstał. To wystarczy. Zbawienie to jest dar od Boga dla ludzi. Z łaski. To są takie magiczne słowa religijne, których ludzie nie rozumieją. Co to znaczy z łaski? Łaska to jest niezasłużona przez ciebie i przeze mnie przychylność Boga dla ciebie. Nie zasłużyłeś na to, ja na to nie zasłużyłem, ale to jest dar od Boga. Przyjmowalny jedynie wskutek decyzji, wiary, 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 czyli pewności. Pewności. Przyjaciele, mało tego, że tak naprawdę człowiek, który narodzi się na nowo, jak ja te niespełna 10 lat temu i przyjaciele, którzy są tutaj też ze mną, czy moja żona, uzyskuje pewność zbawienia, to tak naprawdę jeszcze od 10 lat ja w swoim życiu niszczę dzieła diabła. I w swoim życiu, i w życiu innych ludzi. Dzisiaj pierwsza głosiła do was świadectwo moja żona. Opowiadała wam o ludziach, których uzdrowiliśmy. I to nie jest coś niespotykanego. On powiedział, 2000 lat temu to powiedział i od 2000 lat to się dzieje. A ci, którzy uwierzą we mnie, na ręce chorych kłaść będą, a ci wyzdrowieją. Demony wyganiać będą. Robię to zawodowo cały czas. Przychodzą ludzie, proszą o uwolnienie od demonów, odchodzą wolni. Dzisiaj to się nazywa odpowiednio. O, mam taką depresję, taką depresję, tutaj nazywa się to i się traktuje to jako cnotę. Jak chcesz żyć? Masz depresję? Masz problemy psychiczne? Podejdź do mnie. Położę na tobie moje ręce w imieniu Jezusa, nakażę temu odejść i odejdziesz wolny. Pytam się, jak chcesz żyć? To jest to samo pytanie, które 2000 lat temu Jezus zadawał ludziom. Ewangelia to nie jest pogadanka. Ewangelia jest mocą Bożą. Mocą Bożą. Realną, doświadczalną, przeżywalną mocą Bożą. Pytanie dzisiaj nie gdzie jest Bóg. Pytanie, gdzie jest twoje serce i czego chcesz w swoim życiu? Ty. I tylko ty. Bo reszta już się wykonała od 2000 lat temu. Jezus wziął na krzyżu każdą chorobę na siebie. Wiem, że nie przeczytali, nie usłyszycie o tym w wiadomościach. Ale taka jest prawda, że w Jego ranach i sińcach jest już twoje uzdrowienie. Każdy, kto wierzy dzisiaj, egzekwuje po prostu. Egzekwuje moc, która jest dostępna wskutek tego, co zrobił Jezus 2000 lat temu. Dzisiaj opowiada się ludziom jakieś kawałki, przekonuje ich na siłę. O wiesz, o chodź tutaj, zapisz się do tej takiej instytucji. O wiesz, u nas to jest tak fajnie.
A Jezus wychodził, patrzył na ludzi i mówił tak: upamiętajcie się, upamiętajcie się, bo przybliżyło się do was Królestwo Boże, kiedy ja tutaj jestem. Jezus nie był humanistą. Jezus nie rozczulał się nad ludźmi, ale reagował na wiarę. Reagował na wiarę. Nigdy nie przeszedł obojętny. Zostawił każdemu człowiekowi wolną wolę. Każdemu człowiekowi. Dzisiaj to człowiek, nie Bóg, decyduje, jak będzie miał tu na ziemi i gdzie spędzi wieczność. Przyjaciele, będziemy tu jeszcze przez chwilę. Jeśli potrzebujecie modlitwy, podchodźcie do nas śmiało. O uzdrowienie, uwolnienie, nieważne. To nie jest wstyd wziąć uzdrowienie czy uwolnienie. To wstyd z tym chodzić i nic z tym nie zrobić. Więc będziemy tu jeszcze przez chwilę, ale pamiętajcie, najważniejsza decyzja to powierzenie Mu swojego życia. To jest ten moment, w którym ty zgadzasz się z tym, wierzysz w to, że Jezus umarł za twoje grzechy, że wziął na siebie winę i karę za twoje życie, które było niezależne od Niego i że zmartwychwstał, że On zmartwychwstał, czyli pokonał śmierć. Jeśli w to uwierzysz i wezwiesz Jego imienia nad swoim życiem, narodzisz się na nowo, będziesz zbawiony, zostaniesz obywatelem nieba. I jedna ostatnia informacja. Nie potrzebujecie do tego żadnego pośrednika. Nie potrzebujecie do tego żadnego księdza, żadnego duchownego, żadnego świętego. Potrzebujecie podjąć decyzję. Potrzebujecie uwierzyć. Możesz podejść do nas, pomożemy ci poprowadzić w modlitwie, ale to i tak ty swoją wolną wolą decydujesz, czy tego chcesz, czy nie. Ale możesz to zrobić sam, tak jak ja niespełna 10 lat temu zrobiłem to w toalecie mojego domu, płacząc, kiedy zdetronizowałem swoje ego, wierząc, że to On jest Bogiem i zapraszając Go, aby panował w moim życiu. Amen. Przyjaciele, mądrych wyborów wam życzę, bo to nie jest przypadek, że jesteście tutaj dzisiaj wy. To nie jest przypadek. I pamiętaj, już nigdy nie powiesz, że ty nie wiedziałeś, na czym polega prawdziwa Ewangelia. Dobrych, mądrych decyzji, przyjaciele. Amen.
Spotykamy się w każdą sobotę o godzinie 10 w Białymstoku, tutaj przy ulicy Sienkiewicza 57 w sali 104. Jeśli macie w swoich rodzinach, wśród swoich znajomych, jakichkolwiek chorych, jakichkolwiek zdemonizowanych ludzi, przekażcie im tą informację. Mogą przyjść, wziąć swoje uzdrowienie za darmo. Darmo wzięliśmy i darmo dajemy. Jesteśmy też regularnie na ulicach Białegostoku, głosząc Ewangelię. Możecie nas spotkać w zasadzie co tydzień albo co 2 tygodnie tutaj na rynku Kościuszki, piątki i soboty, jak również na bulwarach. Powiadomcie tych, którzy są w potrzebie. Jeśli dzisiaj zabrakło ci odwagi, przyjdź na nasze spotkanie i weź swój cud. Amen.